Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku. Jak słyszycie, gra legendarna muzyczka z pierwszego odcinka Ukrytych Schodów w podłożu. Dzisiaj jestem dumny, bo mogę wam zaprezentować wersję V dwa. Jest ona mniejsza, w sensie węższa o jeden. Niestety minus tej wersji jest to, że po otwarciu widać trochę bebechy tego mechanizmu i nie da się nic z tym zrobić, nie da się tego za bardzo udekorować. Mianowicie wygląda to tak. Mechanizm się otworzył, działa dosyć szybko. No i tak, tutaj widzimy bebechy. Ten obserwer musi być tutaj koniecznie, ta dziura musi być tu koniecznie, nie da się jej załatać. Jak załatacie, to zepsujecie mechanizm. No i tutaj yy, najważniejsze, przy budowaniu musicie sobie zostawić trzy kratki przerwy. Może pokażę wam to już na yy, takim wolnym modelu. Wygląda to tak. Mechanizm w stanie spoczynku jakby mieści się w tej przestrzeni. Jest ona po prostu węższa o jeden, a tak to reszta wymiarów się zgadza z poprzednią wersją. W tym, że tu nie potrzebujemy stawiać dodatkowo podłogi, bo w poprzedniej wersji tu jeszcze na tej wysokości gdzieś się stawiało repeatera i musiała być tu podłoga. Tu już nie musi być. A więc tak, tak jak mówiłem, po otwarciu mechanizmu musimy y, zapewnić jemu te trzy kratki przestrzeni swobody, żeby mógł sobie dobrze działać. Wygląda to w ten sposób. Bardzo ciekawie tutaj wygląda ten y, mechanizm. Niestety on troszeczkę spowalnia całość y, działania tego systemu, ale nic nie dało się z tym zrobić, żeby to zmieścić w takiej wielkości, no to musiałem pójść na jakieś kompromisy. No jest, są dosyć duże te kompromisy, no bo tutaj widać, że są jakieś dziury, jakiś, jakiś redstone tutaj wystaje i tak dalej. Ale i tak cieszę się, że udało mi się zrobić to moje takie małe wyzwanie, żeby zmieścić taki mechanizm w takiej przestrzeni. Także zapraszam Was na poradnik. Przejdźmy do budowy mechanizmu. Dobra, więc tak, postanowiłem już tutaj zbudować tą przestrzeń dwa na cztery. I tak, zaznaczyłem sobie tutaj miejsce, gdzie jest włącznik, yy, czyli nasza dźwignia. Równie dobrze możemy podłączyć parę dźwigni, tylko musimy zastosować odpowiednią bramkę X O R, żeby jak tu mamy dźwignię gdzieś tam na dole, to żeby one jakby niezależnie od siebie działały. No to są takie podstawowe umiejętności redstone, jak ktoś chce budować takie mechanizmy. A teraz pokażę Wam, jak zbudować właśnie nasze te schody. Zacznijmy sobie może od y, postawienia pistonów, żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy, żeby był jakiś punkt odniesienia. Więc tak, kładziemy sobie w ten sposób, tutaj, następnie tak, Yy, tutaj tak. A jeszcze tak wam pokażę. Tutaj musi być obserwer, który patrzy się na dół i kieruje sygnał do góry. No tutaj kładziemy pistona. I tutaj jedyny nielepki piston w całym mechanizmie. I teraz tak. Poprowadźmy sobie jakieś zasilanie. Wygląda to w ten sposób. Tak. Tak. Teraz tutaj dwa bloki stawiamy. Repeatera na cztery tiki i observer. Następnie połóżmy sobie tutaj blok. Ten blok jest tutaj ważny, a tego obserwera tak, żeby się patrzył tutaj na dół. Tutaj stawiamy redstone'a. I tak, tutaj stawiamy droppera, on też jest bardzo ważny. I observer oraz blok tutaj musi być. Teraz tak, kładziemy tutaj redstone'a, nie przejmujemy się, że tu się coś rusza, najwyżej poprawimy. Tak, i na cztery tiki. Teraz idziemy na drugą stronę. Dwa bloki. Yy, tak. Tak. O, i zapomniałem właśnie. Tutaj musi być jeszcze jeden piston w ten sposób. Tak wam tutaj pokażę. On musi być, ponieważ yy, dzięki niemu nie mamy tutaj dwóch pistonów i to musi być tak niestety skonstruowane, nic na to nie poradzę. Ale jest to dosyć sprytnie rozwiązane, więc jest ok. I teraz tak, kładziemy tutaj jeszcze obserwera i całość powinna nam już ładnie śmigać. No, jak widać, wszystko sobie ładnie działa. Cieszę się, że mogłem wam zaprezentować ten mechanizm, że mi się w ogóle udało to zrobić w takiej przestrzeni. Mam nadzieję, że mechanizm wam się spodobał. Zapraszam do oglądania moich innych poradników. Także trzymajcie się, no i cześć.